Cześć, cześć, z tej strony Ludzka Pochodnia. Ym, tak, ludzka, po, ludzka pochodnia. No i a to jest już ym, y, trzynasty odcinek y, z Survival Ludzka Pochodnia, tak. Tej węgla sobie nakopiemy. O, y, tutaj nie ma już nic. Prze- Mamy jeszcze, o, jest. O, już nam się kilof kończy. Dobrze, damy sobie ją tutaj. Tak. O. O. Bingo. Ile mamy złota? Złota mamy dziewięć. Wystarczy nam chyba na, na hełm złoty, żeby to rozświetlać. Tak. Zobaczę, jak się robi hełm złoty. Hełm złoty się robi. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. A ja mam dziewięć. A, to spoko. Jeszcze nam zostanie. Ło. Ale to niezłe są te łożyska. Patrzcie, ile tego tego. Już chyba mamy stak. Nie, już, już pięćdziesiąt jeden jest tak, ale, ale już prawie stak. A węgla mamy... O, stak i czterdzieści dziewięć. Węgla mamy pod dostatkiem, jak to się gada. Że węgiel jest pod dostatkiem. A to bardzo dobrze, bo w piec można sobie zapalić. Tak. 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 O, jeszcze tutaj jest. Dobrze. Podsadzimy się. Hop. Skupiemy się tam, o. Czekaj. Ja teraz jestem tutaj gdzieś. Tak. Trzymam pochodnie. Tak. To nam musi wystygnąć. Chyba, nie wiem. Ym, to ja będę musiał się gdzieś tu tak wkopać. Hop. O, jeszcze tutaj jest żelazko. Wykopiemy sobie. I tyle. I damy już do suszarki, czy jak to tam, nie wiem. Na mapce musimy iść gdzieś tam. Na mapce. Tak. No. N. Tu. Kurczę. Czekajcie. To ja tutaj się pyknę.
Tak. O, nie wiem, czy kilof nam wystarczy. Tak. Tak jest. Tak, musimy się tak wkopać. Dobrze. Tak. Um. Nie, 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 szybko. Kurde, nie mamy. Um. A to żwirem się będziemy podsadzać. Cobblestone też jest. Też jest um, ważny. Można by tak powiedzieć. O nie. Nam, chyba nam się skończy kilof. Tak. No ile jeszcze tego? Dobrze, zrobimy sobie drugi. Nie no, z łożyska węgla. Jeszcze z łożyska węgla by mi pasowało. Trzeba byłoby mi jeszcze z łożyska węgla, no. Jest! O nie, nie. Szybko wypłynąć muszę. Kul, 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 kul. Ech. Jest. Teraz w tamtą pójdziemy sobie stronkę. Tak. O, już tam jest, już tam jest y, oświetlone. Widzimy. Właśnie. O, jest. Uff, jest już. Tylko, że tak, idziemy. Hop. Tutaj damy sobie kilofek. O. Tutaj. Tak. Um, tutaj sobie przepalimy.
Tak. Daj sobie jeszcze drugi piecyk zrobimy. Tak. Żeby to się nam szybciej przypalało. Mamy, ja, mamy tu, ja my, mamy dwa staki. Jak to się... Aha. To tak się robi, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak, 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 tak. O, już nam się żelazo przypalka. Ym, a to się robi. Chyba nam wystarczy. Ciach, ciach, ciach. Nie. Nie wystarczy nam. Jeszcze, jeszcze, jeszcze jedno trzeba wziąć. O. Tak. O. Nie, nie, ja cię już bym wziął. Ale jak to się robi? Ale... Hmm, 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 jak to się robi? Tylko gdzie to było? Ym, to było tutaj. Aha, czyli to jest. Mamy. Zobaczymy, czy, czy to naprawdę świeci. Pójdziemy sobie, pójdziemy sobie tam o. Oj, jak nam laguje. Co jest? Hello? Czekajcie. Muszę... Coś nam komp laguje. To ja na razie ten odcinek będę kończył. Z tej strony żegna was Ludzka Pochodnia. No i papatki. Pa, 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 pa.